Przede wszystkim gratulacje dla mojego zespołu, wielka radość. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że dziewczyny się nie przestraszyły, że nie przegraliśmy tego meczu już w szatni. No, wygrywać mecz tutaj w Toruniu jest zawsze bardzo ciężko i myślę, że przy tej ilości strat, którą dzisiaj mieliśmy, a było ich dwadzieścia dziewięć, jest to, uważam, sukces zespołu. Przy czym bardzo mnie cieszy, że wygraliśmy deskę. Deskę, gdzie takie zawodniczki jak Ustynowicz, no, jest ciężko zbierać piłki, ale dzisiaj nam się to wszystko udało.
Dziewczyny grały bardzo fajnie zespołowo, czego u nas brakowało. Niestety gramy bardzo słabo, oprócz, wrócę do tego meczu sprzed tygodnia, grałyśmy pierwszą połowę zespołowo dobrze w obronie, dzisiaj tego brakowało. Niestety jak nie zaczniemy grać jak, jak zespół, to będziemy, będą takie wyniki.
Brakuje nam faktycznie tego serca do walki, żebyśmy z siebie naprawdę dawały wszystkiego w czasie meczu.